Cześć, siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Na początku, zanim zaczniemy historyjkę z Toca Boca, pewna informacja. Otwieram, to znaczy znowu jest otworzony kanał, mój drugi, MadziaX_KotiX, historyjki Toca Boca albo coś takiego. Zrobię jeszcze takiego jednego shortsa i ten odcinek pojawi się na kanale tym, co teraz będziecie oglądać, tym, co teraz oglądacie, ten odcinek. A już następny odcinek będzie na moim drugim kanale. I informacja jest taka, że na kanale drugim i przepraszam, ten kanał, ten kanał drugi będzie otwarty przez wakacje i będę tam nagrywać tylko Toca Boca. Historyjki Toca Boca albo sekrety. Spokojnie, nie usunę filmów Toca Boca na tym, na tym kanale, co wy teraz tą historyjkę oglądacie. Imiona są te same, jak widzicie, tu się jeszcze mamy nową osobę. Trochę są domy pozmieniane. Kuba będzie takim złym dzieckiem, można tak powiedzieć. No i nowe piżamy i tak dalej. Dobra, lecimy z historyjką. A, i jeszcze zostawcie łapkę w górę i subeczka z dzwonem, żeby was nie ominęły żadne inne odcinki, bo odcinki robię przez was. Że klikacie łapki w górę na przykład i napiszcie w komentarzu, y, jaki następny odcinek chcecie. I ten odcinek właśnie zrobię. Ten, ten komentarz, który na przykład tam będzie yy, popołudniowa rutyna albo poranna rutyna i, be, i będzie i ten komentarz, który napiszę jako jakiś tytuł historyjki i będzie najbardziej polajkowany przez inne osoby, ten, yy, ta, to ta historyjka będzie. Przepraszam, że tak się jąkam czasami, czasami coś zapominam, ale no. Dobra, przechodzimy z historyjką. Boże, teraz mi się ten budzik zepsuł. Yy, dobra. Ja bym sobie jeszcze pospał. Dobra, jak zwykle walizkę musiałem zapomnieć. A więc ja idę. A sobie w sumie balkonem wyjdę.
O matko, no tak, przecież dzisiaj są porządki. Dzieci mi muszą pomóc. Dobra, ja się ubiorę, nie wiem w to może. Kuba, wstawaj! I co się z tą drabiną stało? Co chcesz? Nie krzycz, bo Lenka śpi. No dobra, mamo, Kuba, nie pyskuj jak coś. No dobra. Dzisiaj pomagasz mi sprzątać. No chyba nie. No tak. Dobra, Lenka niech sobie pośpi. Oliwka, wstajemy. Dzisiaj porządki. Porządki! Yy, przerwa. Yy, przepraszam, widzowie. Ale Toca Boca mi się psuje. Dobra, naprawiło. Dobra, trzy, dwa, jeden. No dobra, już wstaję. Przebierz się ładnie. To... Dobra. Lenka, wstajemy. Tak. Kuba, chodź. No dobra, idę. Ja. <laughs> Ta fajna była, nie? Bubuś. Siadajcie. Ja wam przygotuję wodę. Maszcie. Oliwcia, zaraz ci damy jeść. Wy połóżcie sobie wodę, a ja przygotuję jedzonko. Oliwka, yy, przepraszam, nie Oliwka, tylko Lenka. P, p. Powiedz Kuba. Nie, Lenka, powiedz y, Oliwka. Oliwka. Hihi. Ty kurde jesteś. Buba. <laughs> Buba. Mm. Nie lubię cię, masz twojego smocka. Co wy tam pleciecie? Nic. Okej, dobra, przygotuję jedzenie. Jedzonko przygotowane, jedzcie. No dobra, ale głodny jestem.
Tak, ja też. A gugu gigabuś. Buba, buba. No. Hehe. Ej, już cichutko, cichutko. Jezu. Dobra, to bo ja, ja za wasz talerzy nie będę odnosić. No dobra. No ta woda niedobra jest. Kuba, weź się z... Oliwka? Nie, a co? Nieważne. Okej. Dobra. Możecie chwilę sobie odpocząć, ale telewizji nie. Tak, Oliwcia. Jeszcze ci ugotujemy. Mm, nie, nie pytajcie, czemu chrupki są mm, w tym. Dobra. Oliwcia. Zobacz, będę, będziemy tym sprzątać. Pięć minut później. Okej, już się zrobiło. Tak, jest dobre. O, Lenka! <laughs> Dobra, dzieci, powstańcie. I teraz tak, kto chce odkurzać? Ja? Co ty gadasz? Przecież ty odkurzać nie umiesz. Dobra, Oliwka będzie odkurzać. Odkurzać. Przepraszam. Dawno nie nagrywałam. A ty zmiatać. Dzięki, mamo. Y, poczekajcie, Oliwkę. No, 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 no. Dobra. Ona śpi jak coś. Albo nie. Poczekajcie, mam ze strychu ten. Yy, mam ze strychu ten łóżeczko stare. Okej. Poczekajcie, jeszcze nic nie odpalajcie. Pójdę po nie. Dobra. Mm, mamy to. Oliwcia.
Dobra. Y, włączę ci odkurzacz, ale tak po cichu, pyk. Proszę, możesz. Dzięki. A nie możemy sobie kupić y, robota? Nie. Kuba, nie narzekaj. Dobra, tu sobie tego. Kuba, możesz już sprzątać tu. A po czym mam ogólnie sprzątać? To ty pod stołami, pod wanną na przykład, nie wiem. No, bo odkurzacz ci nie wejdzie pod tą. Dobra. Tutaj sobie pod stolikiem. Tu, tutaj, tu. Dobra, chodź. Teraz tu trzeba. Dobrze, a ja idę okna. Kuba, idź za Oliwką. Dobra, idę okna sobie umyć. Powiedzmy, że to jest do okien. Kupimy. Dobra. Dobra, tu jest okno umyte. Może jeszcze lustro? Bo ochlapane przez Kubę. No co? Mamo, windę też? Nie, windy nie. Okej. Kuba windę posprząta. Dobra. Mama skończone. Okej, to dobrze. Połóż to. Kuba już. Tutaj, tu, tutaj. O Jezus. Dobrze, że nie zwaliłem szklanki. Bo by było. Dobra. Możecie sobie chwilę odpocząć. Dobrze, że prania nie macie. O tak. Tu czysto. Tutaj trzeba to całe umyć. Dobra. Telewizor też. Możemy tak trochę. Windy tu. Dobra. Tu czysto i tutaj jeszcze.
Okej. Posprzątane. Górę jutro sobie posprzątamy. Mhm. Dobrze, dzieci. Oliw- oliwkę trzeba obudzić. Oliwka! Up. Jezu, ale wy ciężcy. Oliwka pilnuj. Kuba, ty też. No dobra. O matko. Yy, co ja chciałam? A. Dobra. W sumie to nie wiem. Jak zwykle jestem zapominalska. Mm, dobra. Dzieci. Mm, obiadu nie będziemy robić, bo jedliśmy wcześniej. A no. To poczekajcie, idę do toalety. Bo biegunkę mam. Czekaj. Ja. Dobra, zrobię tak. <laughs> No, dziwnie to mamy. Mm. Hejka widzowie! Zostawcie łapkę w górę i subka z dzwonem. Tak, żeby nie ominąć innych odcinków. Yy, Oliwka, usiądź sobie tutaj na dywanie, a my zaraz przyjdziemy. Pu! Pu! Wyjmij mi ten smoczek, o. Widzowie, jeśli chcecie odcinki, to musicie zostawić pięć łapek w górę. Albo nad dziesięć. Zobaczymy. Wierzę w was. Tylko cicho, nic nie piszcie Oliwce, Kubusiowi i mojej mamie. Nic nie mów, nic nie pisać, nic nie mówić, że ja umiem mówić. Toć Kuba taki mądry nie był jak ja. Ja mogę nad bank sobie okraść. Ale to jak będę duża. Będę mieć nogi w końcu. Dobra, już jesteśmy. Czemu jesteśmy? Po co ja z tobą poszedłem? Nie wiem. Bycz. Ej! No co? Chodź, Oliwka. Wyjdziemy na chwilę? Nie. Dobra, Jezu, przestań już, przestań z tą Oliwką chodzić. Nie. Chodź, Oliwka, włączymy bajkę.
Następny kanał. Nudny, następny, następny. Może być. O Jezu, znowu to. Tak. O! Dobra. No i znowu nam się kran zepsuł, wszystko nam się zepsuło. Już jestem. Oglądacie sobie bajkę? Tak. Ale ten czas szybko zleciał. To jest już dwudziesta. Co? Co, jak dwudziesta? No dwudziesta, zobaczcie. O ja, to trzeba spać. Mhm. No dobra. Oliw, yy, Lenka, chodź. Dobra, powiedzmy, że Lenka sobie tu usiądzie. Kuba, ty też. I Oliwka, możesz się iść wykąpać. Okej. Ciekawe jak. Dobra. Tak. Kuba, daj już od razu ciuchy. Nie, co ty? Dobra. Przybiorę się gdzieś indziej. Masz. Okej. Niech się wypiorą. Zapomniałam. Trudno. Dobra. Oj, to mamy. <laughs> I do głów, do głowy. Dobra. O, wyprało się. Głupia pijana, wychodź szybciej. O, moje. To trzeba wykąpać. Kuba, kładę ci to do wpralce, okej. To schowaj się, okej. Hmm. Po co? Ups. <laughs> Pijak ze mnie. Po co ja szybko się umyję? Po co ja mam myć się? Yy, dobra. Hm, już. Co tak szybko? Nieważne. Dobra, chodźcie. Yy, zgaś. Kuba, telewizor. Już, okej, to chodźcie do windy. Za chwilę tata wróci. Mhm.
No i znowu tej walizki zapomniałem. Ja. Gdzie oni są? Czy, oho, co tak szybko? Wypuścili mnie szybciej, okej. Dobra, ja Oliwkę... Boże, myli mi się jak zwykle. Ja Lenkę położę spać. Trzeba cię poprawić. Masz, dobrze. Co tu jest? O matko. Dobra, Kuba, idźcie się przebierać. Ja zaraz przyjdę. Dobra. Co, jak tam było? Dobrze. Chcę do akwaparku. W sumie byliśmy. No trudno. Przecież są wakacje. Pup. Pup. Ja chcę bez bajki. Albo bez czegoś tam. Nara, mamo, nara, tato. Mm, dobranoc. Dobra, ja się już przebieram. A, bo ty jutro masz wolny. No oczywiście, że tak. No i nice. Ty, ale musimy koty wypuścić na dwór. Dobra, chociaż na balkon. Przewietrzcie się. No, skakać też możecie. Oj. Boże, a te już się usiadły. No dobra. Też się przebieram. Ciekawe, jak tam Oliwka. Brrr, bo nie to, to. Chcę do szkoły. Hmm. Okej, Kuba już śpi. O, i Oliwka też. No i dobra. Dobrze. Muszę zmyć siebie. Ale co musisz zmyć? Makijaż. Po tej restauracji kiedyś. A, jeszcze tego nie zmyłaś? Nie. Dobrze, widzowie, to już koniec historyjki. Jeśli wam się historyjka podoba, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. No i otwie i pamiętajcie o moim drugim kanale. Yy, kanał będzie przypięty w na szorcie, w tytule. A więc no, zapraszam na mój drugi kanał. Wleci tam odcinek yy, z tych z komentarzy pod spodem. Narka!